Szkoła Główna Handlowa zaprasza do wzięcia udziału w projekcie CEMS Chance. Pod tą tajemniczą nazwą kryje się bardzo sympatyczny projekt skierowany do naszych młodszych kolegów.
Studencka rzeczywistość to nie tylko nauka i zabawa, ale również pomoc innym. Dwa razy do roku studenci Szkoły Głównej Handlowej, zrzeszeni w CEMS Klubie, zapraszają gimnazjalistów i licealistów do stolicy.
W ciągu tych 4 dni można naprawdę się zaprzyjaźnić, stworzyć świetną ekipę i wiele się nauczyć.
Projekt CEMS Chance to warsztaty, panele motywacyjne ze znanymi ludźmi, ale też zwiedzanie Warszawy i integracja.
Mam nadzieję, że ten projekt nigdy się nie skończy, a wręcz przeciwnie, będzie się dalej rozwijał, bo takiej idei nie można zatracać.
Projekt CEMS Chance zaadresowany jest do młodzieży o tak zwanym utrudnionym starcie, między innymi do mieszkańców niewielkich miejscowości z krańców Polski.
Uważamy, że takie programy są bardzo potrzebne, pomagają dzieciom i młodzieży, którzy nie mają może aż takich możliwości jak inni. Chcieliśmy pokazać, że są różne możliwości, które czekają na każdego, kto jest zdolny i kto chce coś zrobić.
Zadaniem studentów jest mentoring i wspieranie młodszych kolegów w ich dalszym rozwoju.
Wspaniali nasi koordynatorzy, którzy nam we wszystkim pomagali, są cudowni. Zapraszam wszystkich na kolejne edycje, zgłaszajcie się, aplikujcie, to będzie naprawdę wspaniałe przeżycie, jeżeli się dostaniecie.
Kolejna edycja projektu już w grudniu. Więcej informacji o rekrutacji na stronie internetowej cemschance.pl.